Dzień dobry, raźny pomocnice! Dzięki, że przyszłyście. Śnieżynka jest w domu. Miejcie oko na moje słonko, gdy mnie nie będzie. Chętnie się nią zajmiemy! O, bardzo się cieszę, bo chyba bym nie przeżyła, gdyby jej się cokolwiek stało. Spokojnie, nie spuścimy z oka twojej słodkiej kruszynki. To cudownie! BTZG! Będę tu za godzinkę! O, cieszę się, że mamy zająć się śnieżynką! Śnieżynki nie widać! O! Na moją kokardę! Jest w ogrodzie! Pewnie się wydostała, kiedy rozmawiałyśmy z Hildą! O nie! Musimy ją złapać! Śnieżynko! Wracaj! Zdaje się, że pobiegła tam! O, widzę ją! Po drugiej stronie ulicy! Och, na całe szczęście nic jej nie jest! To się bawmy! to umyślnie. O, i gdzie się schowała? Widzę ją! Teraz jest nasza! Chodź, kici, kici, kici! No chodź, chodź do Daisy! Chodź do Daisy! Mówię, chodź do Daisy! Ja! Zaczekaj, śnieżynko. Mini, dam znak, to ją złapiesz. Złapię? O nie, to chyba nie jest najlepszy pomysł, da. De... Ojej, oby nie miała lęku wysokości. Och, Daisy, na pewno jest przerażona. Moje małe biedactwo, musimy natychmiast ją stamtąd ściągnąć. No, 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 no. Hmm. Hmm. O! Cześć Goofy! O, oh, hej Mini! Hejka Daisy! Macie ochotę na placek mój ulubiony luj ręczkowy! No pewnie! Nie. Nie, Daisy, nie mamy czasu! Dziękuję, Goofy! Nie ma sprawy, będzie więcej dla mnie! <grym> o, oh, ja! Oh. Oh, Ale wysoko dotarłam! Odrobina mi się w głowie kręci. Nie! Patrz, śnieżynka jest tuż nad tobą. Nie bój się już, uratujemy cię. Jesteśmy za ciężkie, ta głośność nas nie utrzyma. Uuu!